Dzień dobry, Jan Piński, witam na kanale Historia. Dziś, drodzy Państwo, opowiem Wam o najbardziej haniebnej zbrodni Józefa Piłsudskiego, o masowych prześladowaniach i uwięzieniach opozycjonistów, których symbolem jest proces jedenastu parlamentarzystów zwany procesem brzeskim. Wydarzenie to jest bagatelizowane w polskich podręcznikach, dlatego że przedstawianie go takie, jakie ono było w rzeczywistości, pokazuje, jaką patologią jest dzisiejszy państwowy kult marszałka Piłsudskiego, zwykłego, pospolitego dyktatora, przestępcy, a także, drodzy Państwo, zwyrodnialca, który nakazywał torturowanie swoich e, przeciwników politycznych. Po kolei. W czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego roku Centrolew, czyli połączone siły opozycyjnych wobec dyktatury Józefa Piłsudskiego, organizacji lewicowych i centrowych partii ogłosiły, proklamowały walkę o usunięcie dyktatury Józefa Piłsudskiego. Zwołano specjalny kongres w Krakowie na dwudziestego dziewiątego czerwca. Przed kongresem doszło dwudziestego czerwca do wspólnego posiedzenia parlamentarzystów Centrolewu, który wybrali tymczasowy komitet wykonawczy oraz um, uchwalili rezolucję zawierającą program opozycji. W skład tego Centrolewu weszli politycy Polskiej Partii Socjalistycznej, Stronnictwa Chłopskiego, P S L, Wyzwolenie, P S L, Piast. To były różne frakcje chłopskich partii, Chrześcijańska Demokracja, Narodowa Partia Robotnicza. No, w każdym razie to był pierwszy rok, uwaga, bo to ważne, kryzysu gospodarczego, który coraz mocniej dawał się we znaki Polakom, kryzysu zapoczątkowanego oczywiście za oceanem, ale którego skutki, bo gospodarka była już globalna, zaczynały docierać do Polski. Podjęto wówczas uchwały, że trzeba doprowadzić do zakończenia dyktatury, rządów dyktatury Józefa Piłsudskiego oraz utworzenia rządu zaufania, e, rządu mającego zaufanie społeczeństwa, który po prostu spróbuje zapobiec klęsce gospodarczej i przede wszystkim poprawi e, e, warunki bytności. No, należy, domagano się usunięcia Ignacego Mościckiego jako marionetki Piłsudskiego. E, no, Górnolotnie stwierdzono, że walka o prawo i wolność ludu jest nie tylko walką Sejmu i Senatu, ale walką społeczeństwa. Punkt drugi. Bez usunięcia dyktatury nie sposób opanować kryzysu gospodarczego ani rozwiązać wielkich zagadnień życia wewnętrznego kraju, które Polska w imię swojej przyszłości rozwiązać musi. Trzecie. Usunięcie dyktatury jest koniecznym warunkiem utrwalenia niepodległości i zapewnienia całości granic Rzeczpospolitej. Demokracja to pokój. To naprawdę prorocze, ważne słowa. Fakt, że Centralowi nie udało się tego osiągnąć, skutkował tym, że dziewięć lat później Polska przestała istnieć jako niepodległe państwo, bo to właśnie sanacyjna dyktatura doprowadziła do upadku państwa i następnie pięćdziesięciu lat sowieckiej okupacji. To jest mocno ze sobą związane. Co się wydarzyło? W tamtym momencie Józef Piłsudski nakazał swoim ludziom przygotowanie rozwiązania Sejmu i następnie, uwaga, aresztowania po prostu polityków opozycji. Piłsudski dwudziestego piątego sierpnia stanął osobiście na czele rządu. Cztery dni później na posiedzeniu Rady Ministrów zawnioskował o rozwiązanie parlamentu. trzydziestego sierpnia Mościcki rozwiązał ten parlament i wybory wyznaczono szesnastego listopada do Sejmu i dwudziestego trzeciego tego listopada do Senatu. E, Oczywiście Piłsudski rozpoczął swoje obelgi. Naprawdę, drodzy Państwo, to były naprawdę obelgi pod adresem parlamentarzystów, gdzie zachęcał, uwaga, do przemocy wobec polityków, opozycji oczywiście. Pod koniec sierpnia przygotowano listę do aresztowania parlamentarzystów, którzy utracą immunitety. W więzieniu początkowo szykowano miejsca dla stu pięćdziesięciu osób. Taka lista powstała w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych, kompletnie oczywiście poza procedurami. To po prostu były normalne działania zorganizowanej grupy przestępczej. pierwszego września, data dosyć symboliczna, tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, przedstawił ją Piłsudskiemu generał Felicjan Sławoj Składkowski, człowiek znany w polskiej historii jako twórca sławojek, czyli toalet, które miały rozwiązywać pewne istotne problemy cywilizacyjne, po prostu to, toalet zewnętrznych.
Odnotował później w swoich notatkach: pan marszałek własnoręcznie zielonym ołówkiem zaznacza, kto ma być aresztowany i zamknięcie, zamknięty w Brześciu. To jest cytat z jego wydanych później strzępów meldunków. dziewiątego i dziesiątego września żandarmeria wojskowa i policja aresztowały kilkunastu opozycyjnych polityków. W sumie do procesu brzeskiego, w procesie brzeskim sądzono jedenastu parlamentarzystów, ale ogólnie skala terroru przed wyborami tysiąc dziewięćset trzydziestego roku była zbrodnicza. W ciągu następnych tygodni od momentu tej godziny zero aresztowano na krótko lub dłużej pięć tysięcy osób, wśród nich osiemdziesięciu czterech byłych parlamentarzystów, w większości wypadków szykujących się do ponownych wyborów. I teraz, drodzy Państwo, wobec tych, którzy byli więzieni we Wrześniu, we Brześciu, ale nie tylko, wykonywano pozorowane egzekucje. Głodzono, nie pozwalano dostarczać rodzinom żywności, zmuszano ich do upokarzających prac, pobito, i to wiadomo, i to jest potwierdzone, między innymi Karola Popiela, Kazimierza Bagińskiego, słynnego Wojciecha Korfantego i Osipa Kohuta. Wojciech Korfanty, jeden z ojców polskiej niepodległości. To były te rzeczy, które osobiście ordynował i zlecał Piłsudski, zaznaczając, jak to napisał generał Sławoj Składkowski zielonym ołóweczkiem, kogo i jak należy traktować. Odmawiano im oczywiście takich uprzejmości jak kontaktów z adwokatami. Rozpoczęto ten proces dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Proces był oczywiście kompletnym absurdem i bezprawnym. Postawiono im zarzut obalania rządu. I w tymże procesie zachował się tak naprawdę jeden sędzia, Stanisław Leszczyński, który złożył od sentencji wyroku tak zwane votum separatum, opowiadając się za uniewinnieniem wszystkich skazanych.
W tym wyroku, tych, w procesie tych jedenastu ludzi, to był Herman Lieberman z Polskiej Partii Socjalistycznej, dostał dwa i pół roku więzienia. Norbert Balicki, Polska Partia Socjalistyczna, dwa i pół roku więzienia. Stanisław Dubois, Polska Partia Socjalistyczna, trzy lata więzienia. Mieczysław Mastek, Polska Partia Socjalistyczna, trzy lata więzienia. Adam Pragier, Polska Partia Socjalistyczna, trzy lata więzienia. Adam Ciołkosz, Polska Partia Socjalistyczna, trzy lata więzienia. Wincenty Witos, legendarny, trzykrotny premier Rzeczpospolitej, obrońca jej w kluczowych momentach. Człowiek, który całe życie walczył o demokrację, półtora roku więzienia. Władysław Kiernik, e, e, człowiek też, e, polityk, działacz ruchu ludowego, P S L Piast, e, dwa i pół roku więzienia. E, Kazimierz Bagiński, P S L Wyzwolenie, taka to jest ruch ludowy przed wojną, miał wiele różnych formacji, odsłon. Ten ruch Wyzwolenie był bardziej radykalnym skrzydłem ruchu ludowego. Dwa lata więzienia. Józef Putek, również P S L Wyzwolenie, trzy lata więzienia i Adolf Sawicki, Stronnictwo Chłopskie, odłam P S L Wyzwolenie Radykalnego Środka, uniewinniony. To był wyrok pierwszej instancji. Sędzia, tak jak podkreśliłem, sędzia Stanisław Leszczyński złożył votum separatum. Zapamiętajmy też nazwiska tych, których, którzy tego nie zrobili. Jan Rykaczewski i Józef Łaszkiewicz, który, no Jan Rykaczewski był sędzią prowadzącym, Józef Łaszkiewicz był sędzią zapasowym. Oskarżyciele to Witold Grabowski i Robert Rause. Ten wyrok oczywiście był wyrokiem haniebnym. Sąd apelacyjny podtrzymał ten wyrok, ale uwaga! dziewiątego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku doszło do czegoś, co po prostu doprowadziło Piłsudskiego do furii. Sąd Najwyższy skasował ten wyrok i skierował sprawę do ponownego rozpatrzenia. No i drodzy Państwo, w tym momencie Piłsudski stracił cierpliwość, nakazał załatwienie to ręcznie. jedenastego, od jedenastego do dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku odbyła się druga rozprawa przed sądem apelacyjnym, który uznał wyrok za uzasadniony, zmienił jedynie karę z, cięż- z więzienia ciężkiego na więzienie. No i zmienił też również tam podstawę po prostu wyroku. I teraz już dopilnowano, że krótko mówiąc sędziowie Sądu Najwyższego odrzucili kasację. Po procesie Wincenty Witos, Adam Prangier, Władysław Kiernik, Kazimierz Bagiński i Henryk Herman Lieberman emigrowali. Norbert Barlicki, Adam Ciołkosz, Stanisław Dibuła, Mieczysław Mastek i Józef Putek zgłosili się do odbycia haniebnej i bezprawnej kary, za której głównym przestępstwem było po prostu kwestionowanie dyktatury Józefa Piłsudskiego. Rehabilitacja skazanych, <laughs> drodzy Państwo, odbyła się dopiero w czasie rządów i to jest, no, drodzy Państwo, to jest śmieszne, bo dopiero dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku skład Izby Karnej Sądu Najwyższego rozpoznał kasację złożoną przez Rzecznika Praw Obywatelskich Adama Bodnara i uchylił sąd, wyroki sądów obu instancji. I takim symbolicznym jest to, że w rodzącej się obecnie dyktaturze Sąd Najwyższy uchyla takie bezprawne wyroki, które działały dziewięćdziesiąt jeden lat temu. Charakterystyczne jest to, że w książkach poświęconych Józefowi Piłsudskiemu, w publikacjach, podręcznikach brakuje informacji. Jest informacja o procesie brzeskim, ale brakuje o skali. To jest praktycznie tylko i wyłącznie w jakichś tam bardziej zaawansowanych wydawnictwach, ale w tych takich powszechnych, podstawowych, podstawowej nauce brakuje informacji o skali represji i o torturach, którymi byli poddawani zatrzymani, o biciu, zastraszaniu, głodzeniu, pozorowanych egzekucjach. Ta zbrodnia Józefa Piłsudskiego doprowadziła do przełomu, do złamania pozorów tego, że w Polsce istnieje jeszcze jakaś demokracja, że jeszcze coś tam opozycja może sobie margać. Józef Piłsudski doprowadził do swojego, postawił na swoim, złamał opozycję. Skutki tego znamy. Po prostu Polska była za rządów sanacji państwem słabym, rządzonym przez ludzi miernych intelektualnie, ale wiernych wodzowi i jego legendzie, wiernych kultowi jednostki, ponieważ sanacja nie miała żadnego planu gospodarczego, żadnego planu rozwoju poza tym, żeby głosić geniusz Józefa Piłsudskiego. Szanowni Państwo, jeżeli ten materiał Wam się podobał, to proszę o subskrypcję kanału, I udostępniałem go jak najszerzej, a Państwu polecam magazyn Historia bez cenzury. To jest magazyn, którego jestem wydawcą i jednym z autorów. W tym numerze Polski podbój Szwecji. Jak Zygmunt trzeci Waza wyprawił się na Sztokholm. To jest kluczowa, kluczowe wydarzenie w polskiej historii przełomu szesnastego i siedemnastego wieku. Gdyby polskie elity wsparły swojego króla, który walczył o utrzymanie tronu w Szwecji, nie dla swojej własnej chwały, ale dla bezpieczeństwa Rzeczpospolitej, nie byłoby potopu szwedzkiego, a historia by potoczyła się inaczej, bo bez potopu nie byłoby również rozbiorów Polski. Dlaczego byli tacy krótkowzroczni? Historia i Zygmunta trzeciego Wazy, jednego z najbardziej niedocenianych polskich władców. W numerze jeszcze Sekret Bogactwa Kościoła, tekst Aleksandra Piskiego, redaktora naczelnego Historii bez cenzury, prywatnie mojego brata. Zapraszam na jego kanał, też warto tam parę ciekawych materiałów posłuchać, zobaczyć. W numerze jest również szereg fantastycznych historii, na przykład szpiegowskich, takich jak materiał o Otto Skorzennym, ulubionym komandosie Hitlera, który na koniec życia skończył jako agent izraelskiego wywiadu Mossad i oddał duże usługi w zapewnieniu bezpieczeństwa państwa Izrael. Zaiste ciekawa forma pokuty i epilogu kariery zagorzałego nazisty. Jest też historia Leopolda Treppera, człowieka, który dowodził Czerwoną Orkiestrą, największą sowiecką i także chyba w ogóle największą organizacją wywiadowczą w czasie drugiej wojny światowej, a także historia, którą napisał dla nas Marcin Tyc o ucieczce Pawła Monata sześćdziesiąt cztery lata temu za granicę sowieckiego szpiega, oficera, który polskiego, znaczy polskiego sowieckiego wywiadu, no bo polski, polski wywiad pod kontrolą Sowietów, uciekł i sprzedał takie tajemnice, że przez następnie wywiad P R L u się zbie, zbierał po, tych, po tym ciosie przez wiele, wiele lat. Historia bez cenzury, polecam, a Państwu mówię do zobaczenia. Proszę również o sugestie, jakimi materiałami, jakimi sprawami zająć się na tym kanale w przyszłości. Do zobaczenia.